No, siemanko, uszanowanko, z tej strony Dominik i Lara. Siemanko, Lara.
Siema!
Co tam u ciebie słychać?
Fajnie.
Co dzisiaj robimy? Otwieramy kolejne zabawki z Garten of Banban. Lara już otworzyła sobie banbalinę.
Tak.
Moi drodzy, banbalina, bardzo piękna banbalina, prawda?
No.
Moi drodzy, jeżeli chcecie więcej unboxingu takich zabawek, dajcie znać koniecznie w komentarzu, zostawiając również łapkę w górę oraz, jeżeli chcecie, abym dalej nagrywał Garten of Banban, dajcie znać koniecznie w komentarzach, pisząc hashtag banbalina. A ja również być może zaserduszkuję twój komentarz i pojawi on się na odcinku. Banbalina, kocham cię! Lecimy z tym, bebe! A wiesz już, że wydałem książkę? Juniorskiej przygody ze świnką P. Moi drodzy, książka ta jest na drugim miejscu bestsellerów w Polsce. To miał być normalny dzień dla policjanta juniorskiego i dla innych Mada Farmersów. Wydawałoby się, że w mieście toczy się zwykłe, spokojne życie. Jeden telefon i jedna interwencja, na którą udaje się funkcjonariusz, odmieniają życie jego i mieszkańców wyspy. Już nic nie będzie takie jak dotychczas. Zainfekowani Mada Farmersi chcą zamienić resztę wysp spaczonych, ale juniorski się nie podda. Moi drodzy, linka do książki w miękkiej oprawie z kolorowymi obrazkami macie w opisie. Dobra, Lara, patrz teraz na to. Musimy otworzyć kolejne pudełka. Pamiętasz, ile nam zostało?
Tak.
Pół pudełka i jeszcze jedno pudełko. Patrzcie teraz to, lecimy, let's go. Tutaj znowu mamy te Lego, moi drodzy. <laughs> Ale nie za bardzo mi się chce tego Lego teraz w tym momencie, akurat w tym momencie układać.
Ja mam już kolejne.
Ty już masz kolejne, dobra, dawaj.
Ja wylosuję, albo będę...
Dobra, losuj, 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 let's go, let's go, let's go. Ale jak losujesz, to się nie patrzy, halo.
Ja nie będę losować jednak.
A to jednak nie losujesz, okej?
Wow!
Pokazuj. Co to jest?
Bam, bam!
Jaki banban? To jest jakiś zmutowany Jumbo Josh. Patrz. Ty, jakiś zmutowany Jumbo Josh. Moi drodzy, zmutowany Jumbo Josh. Nie mam żadnego pojęcia, kto to jest. Napisz teraz koniecznie w komentarzu, kto to jest, ale najprawdopodobniej jest to jakaś maskotka właśnie z fanowskich Garten of Banban produkcji. Trzymaj, jak go chcesz nazwać?
Może... A ja mam świetny pomysł.
Jaki?
Bam, bam jako Jumbo Josh.
A Banban jako Jumbo Josh, okej. Teraz ja losuję, mogę?
Tak.
Tu losu i coś wyciągnąłem. To jest mój ulubiony chyba. Patrzcie teraz na to, patrz. Lara, wiesz, kto to jest? Moi drodzy, jest to Silent Steve! Udało mi się wylosować Silent Steve'a. Co prawda on powinien być bardziej tak, o, coś w tym stylu. Pa, cyk, cyk, proszę bardzo, okej, dobra. Moi drodzy, i to jest właśnie Silent Steve. Trzymaj go, bardzo fajny, prawda?
No, minusie jest cały.
Podoba ci się? Dobra, teraz ty losujesz, let's go, bo tam są chyba jeszcze tylko i wyłącznie dwie zabawki. Musimy, moi drodzy, ogarnąć. Pora na fanarty! Patrz, Lara, dziękuję ci bardzo serdecznie. Alex, widziałaś? Skibidum, skibidum, dum, yes, yes, skibidum, skibidum, yes, yes. Julia Malinowska, widziałaś? Inspektor Junior.
No.
Kevin Kuczyński, fajny fanart, nie? U Greni. Leon, fajny fanart.
No.
Orest, znowu jesteśmy u babci, widziałaś to? No zjedz pomidorówkę! Pekin, bardzo fajny fanart. Oraz Tofik Play, zespół juniora. Babuszka, geometria, tak maluch tu jest. Za te 7 pięknych fanartów bądź też memów pozdrawiam! No a teraz wyślij koniecznie twój fanart na fanart.juniorski@gmail.com i on się pojawi na odcinku. O, to nie jest Opila Bird, to nie jest Opila Bird.
Opie! To jest tata!
To jest Tarta Bird, dawaj, otwieraj szybko. Tarta Bird, patrz. Możesz sobie go zaś powiesić w aucie. Moje całe auto będzie w zabawkach Garten of Banban. Moi drodzy, Tarta Bird może sobie albo fajnie siedzieć, widzieliście to? Tylko że to jest chyba mała Tarta Bird, nie wiem dlaczego. Ale możemy wziąć Banbana i pa, cyk, proszę. O, <laughs> nie pasuje tu. Oh my god, udało się, patrzcie! Widzieliście to? Banban jako Jumbo Josh i Tarta Bird. Patrzcie to, mega wygląda, prawda? Trzymaj, teraz ja robię losu, losu, ale wydaje mi się, że tu już została chyba tylko i wyłącznie dokładnie ostatnia zabawka i jest to... Oh my god, wiesz, kto to jest?
Słonik!
Słonik, a ten słonik nazywa się Coach Pickles. Coach Pickles, ale fajny. Trąba, patrz tą trąbę. <laughs> Ja nie mogę. Ta trąba to jak skarpeta. Szkoda, że te zabawki, no one się przewracają. Dlaczego one nie są takie bardziej sztywniejsze? Moi drodzy, właśnie tak wygląda Coach Pickles. Proszę bardzo, cyk. Ładny?
No.
Trzymaj. Mamy Tarta Bird, Coach Pickles, Banban jako Jumbo Josh i Silent Steve. I wiesz, jaka teraz jest pora, Lara?
Tak.
Jaka jest pora?
Na wielkie pudełko!
Uuu, let's go! Wydaje mi się, że tutaj będą jakieś ciekawe zabawki.
<laughs>
Dobra, ty, bo... O, jeszcze psy się tutaj kręcą. Pieski, chcecie się pojawić na kamerze?
Lona tam jest!
O!
Juniorku, masz iść do kuchni zjeść pomidorową.
<laughs> Muszę iść zjeść pomidorówkę. Od Wojtas. Pisz teraz koniecznie w komentarzu, co ty chcesz, aby Shrek powiedział. Być może jutro twój fanart pojawi się na odcinku.
Już patrzę.
Oh my god!
Ja będę losować!
Ja nie mogę psychicznie, ty. Patrz, ile tu jest w ogóle tych rzeczy, nie? Trzymaj. Lecisz. No patrz, no po prostu łapiesz, przecież to pudło jest całe, nam zabraknie dzisiaj czasu.
Dobrze. Opilebet!
Opila <laughs> Takie ma oczy. Dobra, czekajcie, odpakowujemy, moi drodzy, Opile Bird. Nie jest to żadna zawieszka, tak jak Tarta Bird, a szkoda, ale... Patrz te oczy, patrzcie te oczy! Jak ta Opila Bird wygląda, nie mam żadnego pojęcia, ale ona też nie stoi, ona po prostu... Teraz ja losuję, losu, losu, losu i uwaga!
Patrz tam opilebet, patrz.
Zgadnij, kogo ja mam. Ja mam kogoś bardzo fajnego.
To jest... Nie wiem.
Nie wiesz, patrz, co to jest. To jest Nabnab. Nie wiem, dlaczego akurat tak wygląda i dlaczego nie ma takiej rozdziawionej gęby, ale to nie jest Nabnab chyba.
Ale te pieski tam chodzą na tarasie.
Ta, chodzą na tarasie znowu, no pa, tamta się wskoczyła, widzisz, na ten, na pufę i się będzie opalać teraz. Moi drodzy, Nabnab, dosyć spoko, fajny, prawie on przed chwileczką stał, ale trzeba go chyba tak, uuu, let's go! I przychodzi Opila Bird i robi a Nabnab robi daj mi chipsa, daj mi chipsa!
I później tak.
No.
Du, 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 du.
On tak idzie. My jesteśmy tutaj graczem, on tak tu, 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 tu i tak.
I cię zjada.
No.
Lara, losuj, dawaj, patrz, ile tych zabawek tu już jest, dawaj, a tam jeszcze całe pudło.
Banban!
Banban, let's go!
Do bambaliny!
A wiesz, że Banbalina to jest żona od Banbana? I to jest też potwierdzone.
No. Tak.
Trzymajcie Banban. Jaki języczek, patrzcie, jaki języczek. Ale sweet, let's go! Fajny języczek. Bardzo mi się podoba, moi drodzy, Banban jest akurat spoko. Co prawda nie wygląda jak Banban, taki troszeczkę dziwny, ale jednak jest okej. Teraz ja losuję. O, losu, losu, losu. I kogo my tutaj mamy? Co jest grane? To nie jest Nabnab, tylko to jest Nabnab. Patrzcie, widzieliście go? To jest jakiś inny typek. Jak się ten typek nazywa? Banban, Nabnab, nie wiem.
Nie wiem.
Ale tutaj mamy Nabnaba. Brrr, daj mi chipsa, daj mi chipsa. Moi drodzy, tutaj jest fajny Nabnab, bardzo ciekawy.
Ale to? Kto to jest?
A to nie mam żadnego pojęcia, musimy zobaczyć. Oh my god, dobra, powiedz mi, jaki chcesz kolor. Chcesz żółty, różowy albo fioletowy kolor?
Fioletowy.
Fioletowy? No to trzymaj.
Nie!
Zgadnij, kto to jest. No nauczyłaś się ostatnio tego imienia, no dawaj, Lara. Captain?
Fidesz.
Captain Fiddles, no w końcu ci się udało. Dawaj, otwieraj tą zabawkę, ja tutaj zbiorę tą folię, bo przecież te Chińczyki to tyle wysyłają, że to jest aż niemożliwe. Ej.
Ej! Jaki on jest milusi!
Milusi jest? Ale to jak jest Milusi, co, Lara? Fajny?
Zobacz, jaki milusi.
Ej, rzeczywiście, on jest taki troszeczkę inny niż ci pozostali, ale moi drodzy, to jest Captain Fiddles. Jeszcze się nie spotkaliśmy w Garten of Banban z Captain Fiddles, ale może kiedyś się uda. Dobra, Lara, ja widziałem, że tam jest chyba jakiś różowy i ja sobie pozwolę wziąć teraz... Nie, ja biorę żółty. Wiesz, kogo ja teraz mam?
Slow Celine.
No, a jakbyż inaczej, no Slow Celine to jest to, co tygryski lubią najbardziej. Pa te oczy, pa. Ej, ona tak samo robi jak w tym, w Garten of Banban, patrzcie. I see you, where are you hiding? I później tutaj Banban idzie, tu, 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 a ona się patrzy i tak. I see you, where are you hiding?
Zjadł.
I on później ucieka, a ona i go zjada.
No.
Lara, masz do wyboru <coughs> albo ta maskotka będzie najlepsza. Jest albo pomarańczowa, albo różowa.
Pomarańczowe.
Dobra, to masz.
Piłka!
<laughs> Piłka.
Nie chcę.
No jak nie chcesz? No czemu nie? No przecież to też jest wzięte z Garten of Banban.
<laughs>
A dokładnie chyba chapter drugi? Ja już nie pamiętam, bo... A który był ostatni? Czwarty? Czwarty był ostatni, czekamy na piątkę i na szóstkę, będzie niedługo. A moi drodzy, <laughs> ja nie mogę. Oh my god, to są właśnie te piłki, które były w chapterze drugim chyba i po prostu one tak stały i to były te The Cool Ones. One się nazywają chyba, z tego co pamiętam, The Cool Ones albo The Cool Guys. Jakoś tak. No nie mam żadnego pojęcia, w każdym razie.
I od bambaliny to było.
Tak, uczniowie od Bambaliny. Ja biorę, moi drodzy, różowego i będzie to sekretna postać. Wiesz, kto to jest?
To jest szeryf Toadsterina chyba. <laughs> Jakoś tak się... Szeryf Toadsterina, patrz to. Widziałaś go, moi drodzy? Szeryf Toadsterina też jest spoko. Jest to zawieszka. Możecie sobie zawiesić na przykład w ubikacji. Jak na przykład idziecie do ubikacji, to sobie zawieszacie na spuszce, nie? Żebyście pamiętali o tej grze, nie? <laughs> Na przykład, przepraszam, że tak powiedziałem, ale nie wiem dlaczego. Dobra, mamy wszystkie zabawki i ja teraz mam tutaj jeszcze dosyć ciekawe rzeczy. I mam tak, albo wielkie pudło, albo małe pudło. Jakie wybierasz?
Wielkie!
Wielkie pudło wybierasz? Oh my god, dobra.
Tak!
Ja nie mam żadnego pojęcia, co tu jest w środku, ale moi drodzy, idziemy teraz do innej gry. To nie jest Garten of Banban, tylko to jest inna gierka. Jaka to jest gierka?
To jest blue tam.
No. Blue tam... Oh my... <laughs> Ej, to jest zniszczone. Co jest grane? Co to tu jest?
Ej! Patrz!
Ile tu jest zabawek, ty?
Oj!
Ale co to jest? Collect them all. Rainbow Friends, collect them all.
Patrz! Tutaj są potwórki!
Co to jest? Nie wiem, ale to pudło też trzeba wyrzucić, bo... Co tam się dzieje, ty?
No tutaj są właśnie takie stojące fajne rzeczy.
Lara, ja ci powiem tak, nie? Ci, co od nas odbierają śmieci, to oni powiedzą, że my jesteśmy jacyś nienormalni, bo my wystawiamy tyle żółtych worków, że to jest niemożliwe.
Wow! Zobacz to! Tam jest...
Ale co to jest?
To jest opakowanie.
Co?
Patrz, ja otworzę jedno i tutaj się odpakuję i patrz.
No, pokazuj. No i co się dzieje? No bo ci już spadło, bo ty jesteś tak podniecona.
Wow!
Juniorku, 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 pomóż, jestem w Bydgoszczy.
<laughs> Ale czemu w Bydgoszczy?
<laughs>
The Big Fan Juniorski Heta. Pisz teraz koniecznie w komentarzu, co ty chcesz, aby Shrek powiedział. Być może jutro twój zwrot dla Shreka pojawi się w odcinku. Ej, to jest ten Yellow. Moi drodzy, mamy Yellow z Rainbow Friends, patrzcie. Mamy taką figurkę Yellow.
Wow, to jest nawet to! Patrz, karty.
Jakieś karty tu mamy, czekajcie, bo ja muszę sobie tą kamerę wziąć i muszę wam tutaj chyba ładnie pokazać.
Ej, to jest blue, blue, orange.
Ale moi drodzy, mamy takie właśnie jakieś dziwne zabaweczki. Jakiś taki Yellow, który jest właśnie też wzięty z Rainbow Friends.
Ale zobacz tylko kartę blue, blue, orange.
Bardzo, bardzo fajne, no. Ty, ale on nawet... Ja już chyba chcę stać, bo on... O nie, on nie chce stać, z nim się coś dzieje nie tak. No, on nie chce stać.
Zobaczcie, to jest blue, blue, orange.
Czekajcie, mamy jeszcze jakieś karty, mamy tak. Mamy kartę Rainbow Friends Blue, nie wiadomo też dlaczego. Mamy jeszcze jednego Blue.
Blue, blue i orange.
I mamy jeszcze Orange, patrzcie, mamy jeszcze Orange. Widzieliście to? Nie wiem dlaczego, ty, ale muszę wam powiedzieć, że tych zabawek tu jest...
Teraz ty otwierasz.
Czekaj, ja teraz... Daj mi to, bo to jest folia. Moi drodzy, tych zabawek jest dosyć dużo, no patrzcie, ile tego jest. Przecież tego... Ile tego tu jest?
Wylosujesz?
Czekaj, Lara, bo ja muszę zobaczyć, ile tego tutaj jest, bo wydaje mi się, że to sobie przeniesiemy również na inny odcinek.
No wylosuj.
A wiesz, ile tego tutaj jest?
Ile?
Nie napisali. Moi drodzy, Chińczycy byli tacy, że nie napisali, ile tego tutaj jest. No mówi się trudno, ale ja, moi drodzy, ja właśnie teraz losuję kolejną zabaweczkę, że tak powiem.
A później ja.
Odstawimy sobie tego. I patrzcie, to wygląda właśnie tak. Jakieś tutaj Rainbow Friends, bardzo fajne pudełeczko.
I tam jest jeszcze taki ślimak.
I tu jeszcze jest taki jakiś dziwny ślimak, ty, jakieś mega dziwne to jest, prawda? Czekajcie, no spróbuję to jakoś otworzyć, dobra, otwiera się dosyć spoko.
No.
I mamy tak, po pierwsze lecimy z kartami. I mamy tak, mamy kartę purple, następnie mamy kartę znowu orange, więc one się chyba...
I orange.
O Jezu. No dobra, niech będzie, że moi drodzy, że mamy teraz karty.
I to będzie tam ten fioletowy blue.
I tutaj mamy w środku... Blue? Kto... <laughs> Oh my god, ty, kto to jest? O co chodzi z tym typiarzem, ty? No patrz go. Przecież to jest niby orange, ale on jakiś taki jakby wpadł do jakiejś dziwnej mazi, zwaną kupa. Nie wiem, moi drodzy, dlaczego, ale on tutaj też jest taki troszeczkę w sumie nawet uszkodzony, jak sami widzicie. Jest to taka troszeczkę lipa, no ale stoi. Stoi, więc jest wszystko w porządku.
Jaki on jest dziwny.
Dobra, Lara, losujesz teraz ty. No w sumie nie musisz patrzeć, bo te wszystkie są takie same, ale moi drodzy, tutaj jest chyba... Wiecie, ile tutaj tego jest?
O, tego! Tego wybrałam.
Tu jest ze 30 zabawek, to jest aż niemożliwe.
Zaczynamy od kart. Ej.
Dawaj mi kartę, ja tutaj pokażę ładnie do... Co to jest?
Patrz!
<laughs> Moi drodzy, mamy znowu po pierwsze, mamy tutaj purple, mamy tutaj blue, <laughs> mamy jeszcze raz blue. No nie, no dlaczego?
I tutaj mamy tak.
Pokaż mi to. Ojejku, no kto to jest?
Nie wiem.
Czy to jest purple, ale taka, wiecie jak, no taka purple, no ona też jest taka z kubki, no i ona nawet nie chce stać. Ja się czuję jakiś taki oskamowany troszeczkę, no. Teraz ja losuję i chyba na dzisiaj to będzie ostatnia, ponieważ ja tam jeszcze mam chyba z 40 właśnie takich tych. Dobra, cyk, pyk, proszę bardzo, otwieramy.
Green!
Ta, green? Czekaj, zaczynamy na razie od kart. Mamy znowu tego, to jest niemożliwe. Mamy znowu tego samego.
I orange!
Jezu, dobra, no muszę zobaczyć, moi drodzy, co jest w środku. A w środku mamy...
Green!
<laughs> No ej, a dlaczego on jest taki jakiś dziwny, zepsuty? O co tutaj chodzi? Halo? Proszę mi powiedzieć, dlaczego ja mam takie jakieś dziwne oczka? Dlaczego ja jestem taki zepsuty? Dlaczego ja tutaj coś mi brakuje? Patrz, tutaj mi brakuje, tu mi brakuje, to jest aż niemożliwe. Widzieliście to? Ja nie mogę, ej,
Nosa blokuje i taką złą buźkę.
ale dziwne zabawki. No już nie chcę mówić, że to jest badziew, ale te zabawki są mega dziwne. Dobra, Lara, losujesz ostatnie? Trzymaj, ostatnie. I to sobie zostawimy po prostu na kolejny odcinek, dobra? Dobra, ale najpierw kartę miałaś mi pokazać. Ale kto to jest?
Patrz.
Czekaj, ja jeszcze wam tutaj nie chcę pokazać.
Ten ślimak!
Na spokojnie, lecimy z kartami. Mamy tak. Mamy, moi drodzy, Redziola. <laughs> Redziol.
Redziola.
Mamy znowu... O Jezu, ja nie wytrzymam psychicznie, ty.
Patrz tego, patrz, papa.
Patrz, co tu się w ogóle dzieje. Moi drodzy, mamy jeszcze taką dziwną zabawkę. No patrzcie to. Kto to jest? Powiedzcie wy mi, kto to jest? To jest jakiś dziwny stworek, który nawet nie chce aż tak za bardzo stać, nie? Ale on jest naprawdę mega, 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 mega dziwny, nie? Tak wygląda, moi drodzy, rodzinka. Mamy kogoś takiego. Mamy oczywiście tutaj Greenola. Mamy tego brązowego, który nie mam żadnego pojęcia, kim on jest, albo też ona raczej jest. To jest chyba w ogóle... No ten jest spoko. Ten jest najlepszy, nie, Lara? Ta kaczuszka, bo ta kaczuszka też się miała w sumie pojawić.
A ten tam poleciał gdzieś. Ten tam poleciał gdzieś.
Nie tam poleciał, tylko ty żeś go tutaj wyrzuciła, ty. No patrz to.
No.
A ten, oczy nie tak, tak samo jak i Green, też oczy nie tak, nie takie, jakie powinny być. No i oczywiście pełno zdublowanych kart, które nie mam żadnego pojęcia, do czego służą i po co one tutaj w ogóle są. Ale moi drodzy, ja mam tutaj jeszcze jedno pudełko. Tamto sobie w ogóle zostawimy na kolejny odcinek, jeżeli wbijecie w tym momencie łapkę w górę, pootwieramy wszystkie zabawki z Rainbow Friends. A teraz, moi drodzy, ja jeszcze tutaj mam dosyć ciekawą zabaweczkę. Patrz tą Suzy, ty. Widzisz tą Suzy, gdzie ona jest? Suzy, złaź stamtąd!
Na stole!
Moi drodzy, muszę wam powiedzieć, że mój pies jest strasznie dziwny. W sumie to obydwa psy są dziwne. Ponieważ ten pies, on jest na stole, nie?
Ja idę ją wyrzucić.
Ludzie mówią, że to jest po prostu kot. Że to jest po prostu kot. A Luna tam z drugiej strony.
Chodź tu.
Ty, ale uważaj, żeby ona ci nie spadła.
Proszę tam nie włazić.
Dobra, poszła. Lara, dawaj, lecimy teraz tutaj oglądać kolejne zabawki. Dawaj. Moi drodzy, mamy tutaj coś jeszcze mega ciekawego. Lara, patrz teraz na to. Patrz, jakie to jest piękne, ty. Wiesz, co to jest? Moi drodzy, Five Nights at Freddy's Sister Location Collectible Vinyl <laughs> Figure Set. Moi drodzy, wygląda to fajnie, naprawdę jest to mega, no spójrzcie. Tu jest Circus Baby, następnie mamy tutaj Funtime Freddy'ego razem z Bonbonem, później Funtime Foxy i, moi drodzy, jest jeszcze Ballora. Dobra, ja to odpakowywuję. Kurczę, no zapakowane, jakby to naprawdę było takie collectible. O nie, spadło. Luna, dawaj to! Trzymaj, Lara, trzymaj tego. Moi drodzy, mamy Circus Baby, proszę bardzo. Circus Baby, siemanko, uszanowanko. La, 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 la. Fajna, nie? Fajna Circus Baby.
A patrz, idzie Foxy.
No, pokaż mi kolejnego. Idzie Funtime Foxy.
I tak.
Moi drodzy, mamy Funtime Freddy'ego razem z Bonbonem. Bardzo fajny, bardzo mi się podoba. Ten jest w sumie okej, no szkoda, że... Uuu, on tutaj tak jakby może się otworzyć? Czajcie to? Dlaczego? Ale aha, bo on się chyba otwiera, prawda? No tylko akurat ta figurka się nie otwiera, ale jest w sumie no dosyć, dosyć, dosyć spoko. Dobra, ja sobie go odstawię na bok. Moi drodzy, lecimy teraz z Funtime Foxy. Mamy też Ballorę jeszcze. Też jest fajne. La, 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 la. Bardzo fajne, bardzo mi się podoba.
I ona później się tam kręci.
Tak, i ona się później tam kręci, no. Ale tyle, ile mamy tutaj tych zabawek z Garten of Banban, to jest po prostu masakra.
I też jest Banban.
Dajcie znać, czy chcecie więcej takich zabawek, czy mamy więcej nakręcić czegoś takiego.
<laughs>
Dobra, moi drodzy, ja sobie pozwolę skończyć w tym miejscu. Lara, podobał ci się odcinek?
Tak.
Ile muszą wbić łapek, żeby był kolejny odcinek?
2000.
2000. Moi drodzy, 2000 łapeczek, lecimy więcej właśnie z takimi odcinkami. Na razie, dzięki, cześć!